Szeptem po polsku Roszpunka. Dawno, dawno temu żyli król i królowa. Wydawało się, że to szczęście i nic im nie brakowało. Okazało się jednak, że przepych i bogactwo to nie wszystko. Zapragnęli mieć dzieci. Często na spacerach napotykali bawiące się pociechy poddanych i tęsknota za własnymi bardzo im doskwierała. Po pewnym czasie wreszcie spodziewali się potomka. W pobliżu ich zamku znajdował się piękny ogród. Królowa widziała go z okien pałacu. Otoczony był wysokim murem. Należał do złej czarownicy. W ogrodzie rosła roszpunka, na którą królowa miała wielką ochotę. Pewnego dnia kobieta powiedziała do męża: Przynieś mi proszę roszpunki, jeśli jej nie dostanę, umrę. Król bardzo kochał swoją żonę. Nie mógł znieść widoku jej cierpienia. Zdecydował się podjąć ryzyko zdobycia roszpunki. W nocy niepostrzeżenie zakradł się do ogrodu czarownicy, urwał warzywo i bezpiecznie wrócił do domu. Żona z apetytem zjadła roszpunkę i nazajutrz zaczęła prosić męża o kolejną porcję. Król stwierdził, że nie ma innego wyjścia, jak tylko po raz kolejny spełnić jej prośbę. Niestety, gdy tylko wszedł do ogrodu, został przyłapany przez wiedźmę. Jak śmiałeś tu wejść? Krzyknęła. Król opowiedział jej o pragnieniu żony. Wiedźma zgodziła się, aby urwał roszpunkę, ale pod jednym warunkiem. Odda jej nowonarodzone dziecko. Król z wrażenia zgodził się na wszystko. Wrócił z roszpunką do pałacu i gdy zobaczył radosną twarz żony, zapomniał o danej wiedźmie obietnicy. Wkrótce królowa urodziła piękną dziewczynkę. Królewska para nie posiadała się ze szczęścia. Dziewczynka była spokojnym i bardzo uroczym niemowlęciem. Czas szybko płynął. Rodzice snuli plany o przyszłości córki i nawet nie pomyśleli, że coś mogłoby zakłócić te piękne chwile. Minęło kilka miesięcy. Czarownica nie zapomniała o obietnicy króla. W środku nocy, kiedy król i królowa spali, wiedźma przyszła do zamku i wyjęła dziewczynkę z kołyski. Królowa się przebudziła i wielce zatrwożyła, że ktoś zabiera jej dziecko. Gorzko zapłakała, zaczęła błagać o litość, ale nic nie zdołało stopić złego serca czarownicy. Już jej nigdy nie zobaczycie, krzyknęła starucha i wybiegła z komnaty. Rodzice byli w szoku i nie zdążyli powstrzymać wiedźmy i zawołać służby i żołnierzy. Wiedźma pośpiesznie zabrała dziecko do swojego domu. Czarownica opiekowała się dziewczynką, dbając, żeby nic jej nie brakowało.
Będziesz nosiła imię Roszpunka, tak jak roślina, dzięki której cię mam, powiedziała do królewny. Wychowywała dziecko w odosobnieniu, tak że dziewczynka nie znała nikogo oprócz czarownicy. Jestem twoją babcią, zapewniła czarownica. Mijały lata i Roszpunka wyrosła na piękną dziewczynę. Wiedźma, obawiając się utraty Roszpunki, zamknęła ją w wieży. Wieża nie miała żadnych drzwi ani schodów. Na samej górze znajdowało się tylko jedno okno. Dziewczyna siedziała w oknie i patrzyła na piękne lasy i uczyła się śpiewu od ptaków, które do niej przylatywały. Roszpunka była ukryta przed ludzkim wzrokiem. Nie znała innego życia niż to, które wiodła w wieży, ani nie widziała innej osoby niż czarownica. Pragnęła dotknąć trawy, kwiatów i drzew, których było pełno wkoło wieży, ale które były poza jej zasięgiem. Dziewczyna spędzała czas śpiewając, malując lub czytała książki, albo czesała i splatała przed lustrem długie złote włosy. Nieznana tęsknota wypełniała jej serce. Choć nie znała innego życia, czegoś jej brakowało. Nikt nie odwiedził jej w wieży z wyjątkiem czarownicy, która codziennie przynosiła jej posiłek. Starucha traktowała Roszpunkę jak ptaka w klatce, który ma cieszyć jej oko i umilać czas przepięknym śpiewem. Wiedźma stawała pod wieżą i wołała: Roszpunko, Roszpunko moja, spuść włosy. Słysząc głos czarownicy, Roszpunka podbiegała do okna. Spuszczała długie na 12 łokci złote włosy, po których wchodziła czarownica. Wiedźma wspinała się po włosach Roszpunki, jak po drabinie. Roszpunka miała bardzo mocne włosy. Następnie dawała dziewczynie jedzenie. Gdy tylko Roszpunka się posiliła, czarownica rozkazywała: Teraz śpiewaj, śpiewaj dla mnie, tylko dla mnie. Opiekuję się tobą troskliwie, więc należy mi się twoja wdzięczność. Roszpunka natychmiast rozpoczynała cudny śpiew. Gdy czarownicy znudził się śpiew dziewczyny i miała ochotę już odejść, rozkazywała: A teraz spuść warkocz. Roszpunka znowu spuszczała włosy przez okno, a wiedźma schodziła po nich na ziemię. Tego dnia przystojny książę jechał na koniu niedaleko wieży i usłyszał, że ktoś śpiewa piosenkę. Książę nigdy nie słyszał tak słodkiego i pięknego głosu. Był zachwycony. Muszę poznać osóbkę o tak cudownym głosie, powiedział do siebie.
Okazało się, że głos dochodzi z wieży, do której jednakże nie ma wejścia. Młodzieniec ukrył się za krzewami w pobliżu wieży i zaczął obserwować okolice. Po pewnym czasie, jak co dzień, czarownica przyszła pod wieżę i zawołała: Roszpunko, Roszpunko moja, spuść włosy. Następnie wspięła się po włosach na wieżę. Książę zdumiał się całą tą sytuacją. Tak bardzo był zachwycony tajemniczym głosem, że wieczorem, gdy czarownica opuściła wieżę, wyszedł z ukrycia i zawołał: Roszpunko, Roszpunko droga, spuść włosy. Roszpunka spuściła piękne włosy i książę wszedł na wieżę. Widząc młodego człowieka, Roszpunka zaniemówiła. Książę powiedział, żeby się go nie bała, gdyż ma względem niej przyjazne zamiary. Zaczął jej opowiadać o sobie i o świecie. Młodzieniec zachwycił się urodą i wdziękiem Roszpunki. Dziewczyna podziwiała mądrość księcia. Zakochali się w sobie od pierwszego wejrzenia. Następnie Roszpunka opowiedziała księciu swoje losy. Czuję się tu bardzo samotna, zapłakała Roszpunka. Książę postanowił uwolnić ukochaną. Dziś muszę iść, ale wrócę do ciebie, mam plan. Przyniosę zwój niezwykle mocnych nici. Upleciesz z nich drabinę, po której zejdziesz i tak wydostaniesz się z wieży. Gdy czarownica przyszła następnego dnia, zauważyła, że Roszpunka wygląda na bardzo szczęśliwą. Wiedźma była sprytna, a Roszpunka nieopatrznie powiedziała jej o mądrym i przystojnym księciu. Roszpunka wyglądała na zakochaną. Wiedźma zezłościła się. Nikt oprócz niej nie będzie cieszył się towarzystwem dziewczyny. Odcięła nożycami piękne, długie włosy Roszpunki. Postanowiła także zaprowadzić Roszpunkę na pustelnię i zostawić ją samą sobie. Jak postanowiła, tak zrobiła, a sama zawróciła na wieżę i czekała na księcia. Wkrótce młodzieniec dotarł do wieży. Zawołał: Roszpunko, moja Roszpunko, spuść włosy. Wiedźma spuściła długi do ziemi warkocz Roszpunki. Szczęśliwy książę szybko wspiął się na wieżę i jakie było jego zaskoczenie, gdy ujrzał wiedźmę. Czarownica była wściekła, kiedy zobaczyła księcia. Nim książę zdołał pojąć sytuację, wypchnęła go z okna. Nie sięgaj po to, co nie należy do ciebie, krzyknęła. Młodzieniec upadł tak nieszczęśliwie, że stracił wzrok. Nie potrafił znaleźć drogi do pałacu i tułał się po lesie, wołając: Roszpunko, kochana, gdzie jesteś? Roszpunko, moja najmilejsza, odezwij się, proszę. Książę długo się błąkał po lesie. Pewnego dnia usłyszał znany słodki śpiew, którego nie dało się zapomnieć. Zaczął biec przed siebie i wołać: Roszpunko, Roszpunko, Roszpunko moja kochana.
Dziewczyna spostrzegła ukochanego i natychmiast podbiegła do niego. Rzuciła mu się na szyję, a łzy radości spływały jej po policzkach. Spadły również na oczy księcia i stał się cud. Przywróciły mu wzrok. Książę zabrał Roszpunkę na zamek jej rodziców. Król i królowa zaniemówili z wrażenia. Stracili wszelką nadzieję, że kiedykolwiek jeszcze zobaczą ukochaną córkę. Szukali jej bezskutecznie przez wiele lat. Król i jego służba przebyli lasy, góry i rzeki w poszukiwaniu Roszpunki. Teraz byli szczęśliwi, że odnalazła się ich ukochana córka. Po całym królestwie rozeszła się wspaniała wieść. Wkrótce odbył się ślub młodych i zamieszkali w pałacu księcia. I żyli długo i szczęśliwie.